Dzień dobry, moi drodzy, kończymy rok, a to oznacza podsumowanie, moje pierwsze podsumowanie na YouTubie. Oczywiście będą tutaj książki, które Wam już pokazywałam gdzieś tam na przestrzeni tego roku. Tutaj po prostu wybrałam te najlepsze, te, które uważam, że najbardziej na mnie wpłynęły. Najbardziej też je zapamiętałam, najwięcej z nich wyciągnęłam. Także zapraszam Was do oglądania. No i słuchajcie, pierwsza książka, która niesamowicie pozytywnie na mnie wpłynęła, sprawiła, że coś się po prostu zmieniło w moim myśleniu. Tutaj mamy listy do młodego poety. I powiem Wam, że ja ją czytałam 2 razy w tym roku. Ja do niej uwielbiam powracać. Tutaj też jest parę znaczników. I uważam, że każdy powinien ją przeczytać. Wyjątkowo każdy. Mamy tutaj eksplorowanych wiele, wiele tematów w tych listach, takich jak samotność, jak sztuka, jak religia, miłość. Tak naprawdę głównie mamy tutaj motyw odnajdywania siebie, więc jeżeli czujecie się zagubieni, no to uważam, że ta książka to jest po prostu coś, co musicie przeczytać. I ja tutaj naprawdę nie mogę wyjść z podziwu za każdym razem, jak do niej zaglądam, jak świetnie jest napisana. Ona do mnie trafiła bardzo, bardzo głęboko, także ogromnie polecam. Zaznaczę jeszcze, że ja pokazuję Wam te książki jak leci, także kolejność jest przypadkowa tutaj. Następnie mamy After Dark, czyli coś kompletnie innego, Murakamiego. Jedna z moich topowych książek w tym roku. Przede wszystkim w tej książce moim zdaniem wyjątkowy jest klimat. Mamy tutaj Tokio nocą, niesamowite relacje, takie tajemnicze wydarzenia i bohaterowie, którzy łączą się ze sobą. My coraz bardziej ich poznajemy, coraz bardziej rozumiemy pewne wątki i ta książka przed nami się, można by powiedzieć, tak otwiera. Jest taka dynamiczna, ale ma też ten senny klimat, rozumiecie? Uważam, że to nie jest proste, żeby napisać taką książkę. Też wydaje mi się, że dla większości osób ona się spodoba. Ja jestem ogromną fanką Japonii, więc jak ja w ogóle usłyszałam, o czym jest ta książka, musiałam ją przeczytać. No i słuchajcie, jest genialna. Szczególnie na jakiś grudniowy wieczór, styczniowy, ta książka. No i słuchajcie, teraz trzeba przejść do perełki tego roku, czyli Płynąc w ciemnościach. Ja ją przeczytałam latem i to, ile treści zapamiętałam, to, że czasami, nie wiem, gdzieś sobie jadę i randomowo przypominam sobie jakieś momenty z tej książki, tylko utwierdza mnie w przekonaniu, że ta książka miała na mnie ogromny wpływ. Jest przepięknie napisana, przepięknie. Opowiada o relacji dwóch chłopaków, którzy żyją w Polsce, w Warszawie. Praktycznie cała akcja rozgrywa się w Warszawie. I no jest to niesamowita historia, bardzo też trudna, ponieważ czasy no, nie były zbyt sprzyjające do życia, tak to nazwijmy. Ja uważam, że jeżeli chodzi o tą książkę, najlepiej jest nie wiedzieć o niej nic i po prostu zacząć ją czytać. Także z mojej strony ogromne polecanko. Tak jak mówiłam, język w tej książce was zwali z nóg. Po prostu jest fenomenalny. Także ja zawsze będę polecać tą książkę, wydaje mi się. I jak tylko ją otworzyłam, Z pierwsze strony wiedziałam, że trafi do moich ulubieńców. Po prostu wiedziałam. A dalsza część mnie nie zawiodła, także jeszcze raz ogromnie polecam. I teraz tak na szybko powiem o De Profundis Oscara Wilda. Ja uwielbiam Oscara Wilda, uwielbiam jego książki, więc naturalnym było to, że przeczytam też De Profundis. To jest ostatnia książka, którą on napisał. I napisał ją podczas swojego pobytu w więzieniu, więc jest to taka dosyć trudna książka, mamy tutaj dużo jego przemyśleń. To jest zdecydowanie książka dla fanów Oscara Wilda. Jeżeli nie jesteście zaznajomieni z jego twórczością, z jego osobą i ogólnie nie interesuje Was Oscar Wilde jako no właśnie osoba, no to nie polecam mimo wszystko, bo ta książka jest stricte raczej dla osób, które go lubią i które wiedzą troszeczkę o jego twórczości, o jego życiu. Tak jak mówię, Oscar Wilde to jest jeden z moich topowych autorów. Cała ta książka bardzo mi się podobała. Ja lubię takie książki. Lubię takie książki, gdzie jest dużo przemyśleń, szczególnie osoby, którą podziwiam. To jest dla mnie taka uczta i bardzo mi się podobał De Profundis. A teraz przejdziemy do kolejnej perełki, no bo wszystkie tutaj książki to są dla mnie perełki. Ja, która nigdy nie poznałam mężczyzn, czyli książka, która niesamowicie mi się podobała. Ta książka eksploruje tak naprawdę pojęcie człowieczeństwa, też tego, czym jest wolność, jak piękny jest świat tak naprawdę. Bardzo mi się podobała, wielu osobom nie podobało się zakończenie, mi się bardzo podobało. Podobała mi się ta samotność w tej książce, która była dosyć mocno uwydatniona, ale ona moim zdaniem niesamowicie wpłynęła na klimat. Czasami było to przykre, że nasza główna bohaterka była aż tak pozostawiona sama sobie w świecie, którego tak naprawdę nie znała. Jest bardzo dobrze napisana i uważam też, że to jest bardzo dobra książka dla początkujących, ponieważ jest krótka i jest to ciekawa, dynamiczna historia. Tak jak mówię, ja w tym filmie nie skupiam się za bardzo na tym, o czym są te książki, ponieważ no już o nich nagrywałam, tak? Więc chcę po prostu Wam tutaj przedstawić moje ulubione, ale tak w skrócie mamy tutaj dziewczynkę, która jest uwięziona w klatce razem z 39 innymi kobietami i one żyją nie wiedząc, gdzie są. Tylko że jest jeden haczyk, ponieważ wszystkie te kobiety są dojrzałe, mają około 30-40 lat, a ta dziewczynka jest malutka i jako jedyna zaczyna tam dorastać, nie znając świata, że tak powiem, poza tą klatką. Później dzieje się pewien incydent, który ma ogromny wpływ na dalszą akcję. No i uważam, że ta książka jest naprawdę niesamowita. Też czytam ją w takim momencie mojego życia, gdzie ja po prostu potrzebowałam tej książki, potrzebowałam docenić pewne rzeczy. Mam wrażenie, potrzebowałam docenić właśnie te małe rzeczy, te, które mnie otaczają i uważam, że ta książka doskonale to uświadamia. Orlando, Virginia Woolf, no jest to moja ulubiona książka of all time. Co ja mogę wam powiedzieć? Po prostu uważam, że jest to piękna, fenomenalna książka. Jeżeli miałabym być książką, <laughs> to byłabym tą książką. Naprawdę, ja uwielbiam Virginia Woolf. Uważam, ja w ogóle jak zaczęłam czytać tę książkę, nie mogłam wyjść z podziwu i miałam taką minę.
Jak piękny ona ma styl, pięknie się posługuje słowami, jakie w ogóle formuje. Każde zdanie w tej książce jest moim zdaniem magiczne. I no widzicie, ile tu jest znaczników, a byłoby jeszcze więcej, tylko że no już później się tak zaangażowałam w treść, że nawet nie zaznaczałam, bo byłam tak zafascynowana. Ta książka eksploruje wiele, wiele tematów. Przede wszystkim motyw tożsamości, ponieważ Orlando to jest mężczyzna, który na przestrzeni tej książki staje się kobietą. Uwielbiam, uwielbiam po prostu taką samotność trochę w tej książce. Ja wiem, że o większości książek tak mówię, ale ja lubię takie książki, które eksplorują powiedzmy życie jednego bohatera lub wielu bohaterów, którzy są tacy zagubieni, troszeczkę nie wiedzą, czego chcą, próbują różnych rzeczy, próbują się odnaleźć. No i tutaj właśnie mamy Orlanda, który chce zostać pisarzem. Natomiast jest bardzo niepewny tego. Tutaj ja nie chcę tej książki też polecać wszystkim, ponieważ to jest książka, która mi się ogromnie podobała i wiem, że są zwolennicy, przeciwnicy tej książki. Ja w przyszłym roku będę czytać bardzo dużą ilość książek Virginii Woolf. Już sobie pozamawiałam, także tak, będzie też to w haulu, jeżeli zdecyduję się, że tutaj na YouTube'a Wam ten haul wrzucę, ale pewnie tak, bo naprawdę tych książek będzie dużo, więc nawet na inne platformy, na TikToka czy Instagrama bez sensu będzie wrzucać taki stos książek, które ja zamówię, bo faktycznie jeszcze na święta pewnie dostanę jakieś książki, także zbiorę to wszystko, ale będzie dużo twórczości Virginii Woolf, ponieważ ta kobieta skradła moje serca, szczególnie Orlando. Ja chyba czytałam kiedyś jakąś inną książkę Virginii Woolf, ale nie pamiętam nawet nic z tego, ponieważ byłam o wiele młodsza i nie angażowałam się aż tak w treść. Natomiast, no, tak jak mówię, Orlando skradł moje serce, więc to były moje takie topowe książki, jakie przeczytałam w tym roku. Mam nadzieję, że ten film Wam się spodobał. Chciałam tutaj to wszystko podsumować i jeżeli też czytaliście którąś z tych książek, dajcie mi koniecznie znać i zostawcie subskrypcję. Będzie mi bardzo miło. I widzimy się w następnym filmie. Do zobaczenia.